Historię piszą zwycięzcy. A jak ją piszą? Tak ją piszą, żeby dla nich było dobrze. Tak piszą, jak im odpowiada. Piszą, jak chcą. Dlatego historia, ta podręcznikowa historia, ta, której się uczymy, to jedno wielkie kłamstwo. To jedno wielkie kłamstwo. I dzisiaj spróbuję wam to udowodnić na przykładzie tego oto monumentu, który się tutaj wyświetla na monitorze mojego komputera. Jest to pomnik poległych żołnierzy radzieckich w Mikolinie. Wieś, wieś Mikolin, gmina Skorogoszcz, powiat brzeski, województwo opolskie. Pomnik wzniesiony ku pamięci czterdziestu tysięcy poległych żołnierzy, poległych podczas forsowania Odry. Jeszcze raz powtarzam, historię piszą zwycięzcy, piszą ją tak, jak chcą. Moi drodzy, aby to swoje zdanie udowodnić i udowodnić wam, że piszą tak, jak chcą, posłużę się tutaj książką, którą akurat teraz czytam. Jest to powieść cztery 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 Macieja Siembiedy. Niebawem znajdzie się ona, recenzja tej książki znajdzie się na playliście książki, które czytam. Ale dzisiaj chciałem wam przeczytać dwa fragmenty udowadniające to, że zwycięzcy piszą historię tak, jak chcą. Tak, jak chcą. I tak, jak chcą, tak sobie ją tworzą. Dlatego ja tej historii nie cierpię, nie lubię, bo nie lubię kłamstw. Pomnik zbudowano jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Zbudowała go radziecka jednostka inżynieryjna, której znaleziono zajęcie, aby się nie zanudziła i nie zapiła na śmierć. Efekt przeszedł najśmielsze oczekiwania. W pobliżu drogi stanął obelisk tak olbrzymi, że komisarze polityczny, komisarze polityczni zaniemówili z wrażenia i z zakłopotaniem podrapali się w głowy pod przepoconymi uszankami. Pomnik był. Potrzebował tylko konkretnego bohatera. Czyli najpierw postawiono pomnik, a potem szukano bohatera, dla którego ten pomnik zostanie poświęcony. Uradzono, że zostanie poświęcony czerwonoarmistom poległym pod Mikolinem podczas forsowania Odry. Z czterech stron obelisku szybko domurowano dzioby łodzi wielkich jak transatlantyki i odsłonięto tablicę. Przez najbliższe dziesięciolecia ludność Opolszczyzny składała pod nią wieńce przy każdej patriotycznej okazji. Dzieci szkolne urządzały akademie, a jednostki radzieckie stacjonujące w niedalekim Brzegu uroczyste apele podległych. Podczas tych ostatnich warkot werbli wzywał na zbiórkę żołnierzy Armii Czerwonej zabitych pod Mikolinem, a było, było ich ponad czterdzieści tysięcy. czterdzieści tysięcy poległych żołnierzy podczas forsowania Odry na Opolszczyźnie w trakcie drugiej wojny światowej. Przepiękne, cudowne kłamstwo. Kłamstwo, w które wierzono przez dziesięciolecia. Czytajmy dalej. Bohater tej książki, Jakub, nie powiem więcej. W każdym razie jeden z pracowników, aj, zaplątałem się, ja to lubię, ja to lubię, I P N-u, szukał cmentarza, bo cmentarz czterdziestu tysięcy poległych żołnierzy, no musiał być ogromny, prawda? Ale cmentarza nie znalazł ani w najbliższych miejscowościach, ani w Brzegu, ani w Kluczborku. Powiedziano mu, że bardzo wielu żołnierzy radzieckich pochowany je, pochowanych jest w Namysłowie, ale tam odkrył tylko wstydliwą tam tajemnicę, że sporo zmarłych krasnoarmistów było wcześniej pacjentami frontowego szpitala dla chorych wenerycznie, którzy mieścili się parę ul-, który mieścił się parę ulic dalej. czterdzieści tysięcy ofiar Mikolina nie miało grobów. Piękne kłamstwo. To zdecydowało o szczęściu, wszczęciu śledztwa. Z materiałów P R L-owskich wiało grozą. dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku od świtu radziecki generał Skrygonow rzucał w siwe fale Odry dywizję za dywizją, a z drugiego brzegu pruły do nich dziesiątki faszystowskich C K M-ów. Około południa wał trupów przed przeprawą był tak wysoki, że trzeba było Trzeba go było pokonać za pomocą drabin zabranych z, pobie- z pobliskiego tartaku, a rzeka płynęła krwią. Gdy dowiedział się o tym towarzysz Stalin, gorzko zapłakał, a potem wytarł łzy i rozkazał natychmiast rozstrzelać Strygonowa. Faktycznie opis tego forsowania Odry, no dosyć taki tragiczny, tak? czterdzieści tysięcy osób. Zwały trupów, pod które trzeba było się wspinać po drabinach, a z drugiej strony rzeki niemieckie C K M-y, które waliły w Rosjan bez litości. Faktycznie. Takim bohaterom należał się monument, należał się pomnik. Następny fragment tej oto książki, w której dowiadujemy się prawdy o tym, co się wydarzyło pod Mikolinem. Kuba postanowił od razu przejść do rzeczy. Forsowanie Odry w styczniu czterdziestego piątego pod Mikolinem na Opolszczyźnie. Oficjalne źródła podają, że poległo tam wtedy czterdzieści tysięcy żołnierzy radzieckich. Liczba nie zrobiła na dzwonniku najmniejszego wrażenia. Mimo to właśnie na niej się skupił. Uwaga, bo to bardzo ważne. czterdzieści tysięcy mówisz? Zastanowił się. A więc jaki był stosunek zabitych do rannych podczas operacji wiślańsko-odrzańskiej? Nie mam pojęcia, odpowiedział Kuba. Jeden do trzech, czyli... Czyli skoro zginęło czterdzieści tysięcy, liczył głośno, to rannych było sto dwadzieścia tysięcy. Czyli liczba ofiar wynosiła sto sześćdziesiąt tysięcy ludzi. Czyli, dopytywał dzwonnik. Kuba popatrzył na niego bezradnie. Nie wiem. Czyli Berlin nie został zdobyty. Po prostu nie miał kto go zdobyć, bo wszyscy żołnierze pierwszego frontu ukraińskiego zostali wyeliminowani pod Mikolinem. Odkryłeś największą sensację drugiej wojny światowej. Baranku Boży, orzekł i wrócił do lektury gazety. Jak się skończyło? Wskazał ręką monument. Dzwonnik pomógł mi dotrzeć do źródeł rosyjskich i niemieckich, z których wylazła prawda. Żołnierze Armii Radzieckiej przekroczyli tu Odrę niemal bez trudu.
Rzeczywiście, użyli drabin z tartaku, ale nie do pokonywania stosu trupów, tylko do ułatwienia sobie przejścia przez zamarzniętą rzekę. Po prostu kładli je na taflach lodu. Nikt do nich nie strzelał. Na drugim brzegu nie było doborowych jednostek Wehrmachtu, ani gniazd karabinierów, karabinów maszynowych. Zostało tylko kilku dziadków z Volks, z Volkssturm, z Volkssturmu, nie potrafię czytać zachodnich języków, uzbrojonych w przedpotopowe karabiny. Operację istotnie nadzorował dowódca czternastej Dywizji Piechoty Gwardii Wikinti Walentynowicz Skrygonow, ale nie był szaleńcem. To prawdziwy bohater, znakomity strateg i jeden z najlepszych radzieckich oficerów. Poległ na Opolszczyźnie niedaleko stąd. Jeśli Stalin zapłakał, to po jego stracie. Poczytajmy dalej, bo tu warto, co prawda to już uciekamy od tematu, ale warto o tym generale parę słów powiedzieć, bo o dobrych ludziach zawsze warto mówić. Rannego Strygonowa ratował zespół najlepszych chirurgów ściągniętych aż z Częstochowy. Nie udało im się. Generał zmarł. Miał opinię dowódcy, który prędzej palnąłby sobie w łeb, niż naraził życie swoich podwładnych. Podzielał pogląd słynnego George'a Pattona, który mówił: śmierć za ojczyznę jest rzeczą tak piękną i wzniosłą, że oddaję ten przywilej naszym wrogom. Skrygonow nie pozwalał bezsensownie ginąć żołnierzom. Jeśli czynili to inni radzieccy generałowie wyznający zasadę, jak czynili to inni radzieccy generałowie wyznający zasadę ludzi u nas mnogo, to ilu żołnierzy naprawdę zginęło? Piętnastu, może trzydziestu, czyli dokładnie tylu, ilu zmieściło się na jedną ciężarówkę. Historię tworzą zwycięzcy. Historię piszą zwycięzcy. Ja zawsze jeszcze powtarzam, że historię piszą ci, którzy mordują bohaterów. Tak jak tu w tym przypadku. Może nie zamordowano bohaterów, bo zginął bohatera, bo zginął on w walce, ale ośmieszono bohatera. A autor tej książki to moje zdanie, to ten mój slogan, który ciągle powtarzam, o tym, że historię piszą zwycięzcy, a tak prawdę mówiąc ci, którzy mordują bohaterów. Autor tej książki podziela ten mój punkt widzenia, zawierając go w takich oto słowach. Historię tworzą nie jej uczestnicy, ale ci, którzy ją piszą.
Nie ma bardziej zakłamanej nauki. Nie ma bardziej zakłamanej nauki niż historia. I dlatego ja jej bardzo nie lubię. Dlatego w swoich poszukiwaniach sięgam do historii przedpotopowych. Próbuję tam odnaleźć prawdę o pochodzeniu człowieka. Tam przynajmniej nikt tej historii nie napisał od nowa. Nie napisał po swojemu, nie pozmieniał jej. Problem tylko w tym, że nie ma żadnych źródeł. Poza Księgą Henocha, poza Biblią, poza e, Enuma Elish, bodajże tak to się nazywa, i kilkoma śladami pozostawionymi przez naszych przodków w kamieniu. I na tym może dzisiaj skończymy tę opowieść. Myślę, że ci, którzy do tej pory sądzili, że historia to prawda, zastanowią się nad tym, czy jednak nie jest to najbardziej zakłamana nauka.